Cześć przyjaciele, moja pasieka w pełnej krasie, w pięknym, cichym miejscu, gdzieś na świecie. Moi drodzy, tak sobie siedzę tutaj w tej pasiece i tak sobie myślę, że myślę sobie, że kiedy patrzymy prawie wszyscy na to, co mamy, na nasze domy, mieszkania, patrzymy na pola ujarzmione gospodarką, miasta, widzimy nasz postęp i naszą ludzką doskonałość, możliwość szybkiego przenoszenia się przy pomocy pojazdów z miejsca na miejsce, przelatywanie z kontynentów na kontynenty samolotami odrzutowymi. Tak, dotarliśmy do czubka piramidy naszych możliwości. To, co nie możemy zrobić, przeżywamy w internecie. W zbiorowej wyobraźni, tak jak kiedyś zbiorową wyobraźnią był Hollywood, film, Fabryka Snów. Dzisiaj tym miejscem jest internet. Tutaj jest fabryka snów, gier, z rozmów, spotkań, poznań się par i tak dalej, i tak dalej. Ale gratulując Wam całego tego postępu, będąc w pewnym sensie kimś, kto z niego korzysta, chciałbym Wam zwrócić uwagę, żebyście zobaczyli, ile wyrwaliśmy przestrzeni terenu przyrodzie, tylko i wyłącznie dla kaprysów w rodzaju. Równy, wygodny do chodzenia trawnik. Przestrzenie rodzące zboże zamiast lasów. Wielkie wyrobiska górnicze, przetrzebione oceany. To jest bilans tego. Bilans tego, że nasza myśl nie korzysta z małej przestrzeni wokół nas, tego kawałka świata, tylko nasza myśl może zmieścić w sobie przestrzenie posiadania nawet gwiazd w wyobraźni. Jest to bardzo niebezpieczne w momencie, kiedy ktoś w internecie zacznie sprzedawać gwiazdy.
Ostrzegam was przed tym, abyście nie uciekli w świat iluzji, ale abyście przychodzili do miejsc, gdzie przyroda zachwyca was swoim pięknem, kolorami. Nie traćcie tego z oczu, nauczcie tego swoich bliskich, swoje dzieci, swoich wnuków, swoich przyjaciół, tych, z którymi sąsiadujecie. Uczcie ich tego. Uczcie ich tego. Bo to jest droga przetrwania. Ja oddaję cześć przyrodzie, zajmując się pszczołami, która ją zapyla. To moje zajęcie dla matki natury, której jestem jej przyjacielem.